Jesteśmy w Zamościu, jesteśmy w Zamościu. Zamość, piękne, wyjątkowe miasto. Tam przed nami fragment twierdzy widzimy. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Naprawdę Zamość jest miastem, do którego warto przyjechać, do którego należy przyjechać, by zobaczyć, by popatrzeć, jak to wszystko się ma tutaj na miejscu w rzeczywistości. A rzeczywistość jest fajna, pięknie, pięknie. Naprawdę tutaj bardzo dużo się robi, by miasto piękniało. Jedno z wielu podwórek miasta Zamościa, przepięknych podwórzy, bardzo zielonych, dużo zieleni tutaj w Zamościu jest. Jestem w Zamościu, miejsce szczególne, miejsce wyjątkowe. Przed nami obiekt oddawany do użytku. Dzisiaj jest 19 dzień września 2022 roku. Przed nami rzeka Łabuńka. Tak to wszystko wygląda na dziś, na teraz. Zamość pięknieje, Zamość się zmienia. Zapraszam do Zamościa. Tutaj naprawdę warto przyjechać. Dzieje się bardzo wiele dobrego. Zapraszam. Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy w Zamościu. W Zamość podziwiamy, Zamość filmujemy. Zamość, Zamość znane i nieznane. Co takiego ciekawego się dzieje w Zamościu? Jest bardzo fajnie i myślę, że ciekawym jest to, że mamy okazję popatrzenia na Starówkę Zamojską. Tutaj niedawno zauważyłem, będziemy widzieli tutaj po prawej stronie taką właśnie białą budowlę wzniesioną. W sumie to powstało niedawno, bardzo ładnie to wygląda. Wielkie słowa uznania dla władz miasta, że taki wielki wkład wkładają w to, by było coraz piękniej. Życie toczy się do przodu. Była okazja dzisiaj sfilmować, nagrać, jak to jeszcze jest, jak wygląda Zamość przed remontem. Wiadomo, po remoncie Zamość jest pięknieje, coraz bardziej pięknieje, tak jak między innymi też i ta brama lwowska, która została dosłownie teraz niedawno na dniach oddana do użytku, odnowiona i jest coraz ładniej, coraz ładniej. Jadąc, jak sobie patrzę, tutaj się rozglądam, rozglądam, rozglądam i widzę po prawej stronie na parkingu stoi kamper. Kamper, ja tutaj swego czasu stanąłem, zatrzymywałem się swoim studiem mobilnym Życie od Nowa, też dokładnie pod tym samym, pod tą samą kamerą.
Są fajne wiadomości, tak jak fajnie Zamość wygląda. Idziemy sobie ulicą Okopową, kierujemy się w kierunku Nowego Miasta, jedziemy na Nowe Miasto. Ja na Nowym Mieście mam dzisiaj do załatwienia szczególny temat. Jest to temat związany z moim życiem prywatnym. Jadę tutaj do jubilera kupić pierścionek zaręczynowy dla Kruszynki, ale o tym jeszcze na razie tajemnica. <laughs> Ojej, jejku, jejku, jejku. No i smutna wiadomość się wydarzyła. A jaka? No sami zobaczcie tutaj. Ojejku, jejku, jejku. Wow, zamknięte. Soboty do godziny 14. Do godziny 14. Niestety jest godzina 14:09. Spóźniłem się. No ale jak to się mówią, co się odwlece, to <laughs> skręcamy w lewo w kierunku ulicy Partyzantów. Będziemy mieli okazję zobaczyć, jak ulica Partyzantów jest modernizowana, rozbudowana, przebudowywana. Zaraz to wszystko sobie tutaj zobaczymy, jak to wygląda tak w rzeczywistości. To wszystko idzie do przodu, świat się zmienia, ulica Partyzantów pięknieje. Będziemy mieli okazję zobaczyć, jak wygląda obecnie na dzień dzisiejszy, czyli na dzień 3 grudnia 2022 roku. Tak wygląda Zamość. Zamość jest pięknym miastem, pięknym Zamość. Pięknym miastem jest miasto, które ciągle zmienia swoją szatę na coraz piękniejszą. Wjeżdżamy już na teren Nowego Miasta. Na terenie Nowego Miasta też jest bardzo wiele zmian, pozytywnych zmian, fajnych zmian, a jakich? Między innymi też i to przed nami nieopodal widzimy rondo, które zostało teraz niedawno zrobione, wybudowane, stworzone. Objedziemy to rondo dookoła. Tak jak widzimy, chyba coś nawet właśnie są znaki drogowe montowane. Proszę zobaczcie, tutaj po lewej stronie mężczyzna instaluje znaki drogowe, a to kolejny dowód na to, że to jest wszystko nowe. Zamość. Zamość, piękne, wyjątkowe miasto. Zamość, miasto, które się rozwija i które potrafi naprawdę w bardzo fajny sposób zaskoczyć. I już dojeżdżamy Do Nowego Miasta. Nowe miasto, dzielnica piękna, nowa dzielnica, piękna nowa, nowa w sensie takim, że została też tutaj przybudowana, zrobiona. Zaraz dokładnie pokażę, jak to wszystko wygląda. Kochani, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Fajnie są, fajnie oznaczone, pomalowane. Co takiego ciekawego jest, to jest to, że po prostu też tutaj są kamery monitoringu. Jestem w Zamościu, piękny śnieżny Zamość, ale mniej słów, więcej obrazu. Zapraszam na wycieczkę po Zamościu, przejdziemy ulicą Partyzantów, ale i nie tylko. Ale przy okazji powiem Wam bardzo ciekawe wiadomości. <laughs> Zapraszam. <laughs> Tak, tak, wiadomości, a wiadomości są jakie? Tylko i wyłącznie same dobre. <laughs> Kochani, od początku, w dniu dzisiejszym zostałem zaproszony na jakieś rozmowy mające na celu nawiązać współpracę medialną z innymi mediami. No i cóż, jakie założenia były, takie zostały realizowane i obecnie jestem już po dwóch spotkaniach takich, No i przede wszystkim, co mogę powiedzieć? Temat w toku, co takiego ciekawego się wydarzy, co jak dalej będzie, będę informował. Kochani, wielki sukces, wielki sukces odnośnie tematów związanych z mediami, z konsorcjum medialnym Szpony Mafii Polska. Myślę, że to wszystko jest na dobrej drodze w kierunku nawiązania współpracy medialnej również też i tutaj z lokalnymi mediami. Ja tutaj nie ukrywam, że współpracuję z innymi mediami, ale jak to się mówi, nigdy dość. <laughs> Nigdy dość. Także jak jest okazja nawiązać współpracę, to trzeba próbować, trzeba rozmawiać, trzeba szukać różnych tutaj opcji. Także myślę, że wymyślę, coś tym wymyślę z tą współpracą, z tymi mediami i będzie ok, kochani. Ok, ok.
Na program.
Osoba, której pan Tadeusz wysłał tak skandaliczną przesyłkę, jest dziś z nami i ma odwagę opowiedzieć więcej o tym, co ją spotkało.
Dokładnie tak. Dokładnie.
Ten pan ma dwie osobowości. Jakby pani go spotkała na ulicy i chciała z nim porozmawiać, to jak najbardziej. O wszystkim. To jest złoty chłop. Złoty człowiek, byś pani powiedziała. Tylko nie daj Boże, żeby pani zrobiła coś przeciwko niemu. Że pani zrobiła coś, co nie jest po jego myśli. Tylko pana trzeba izolować. Żeby już nigdy więcej nikogo nie skrzywdził.
Z paczkami.
Żeruje pan na tragedii, ale pan nie jest stroną w tej.
Ale kiedy?
Pan żeruje na tej tragedii.
Ale jestem stroną postępowania, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
Tak, nieładnie,
Pan nie jest stroną. Ten pan jest nienormalny i pan go wkręca. Bardzo, bardzo mi przykro. Ja bardzo pani współczuję, ale ten człowiek na pani żeruje.
nieładnie się pan tak zachowuje, że tak się proszę, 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 proszę.
Nie widzi pani tego? Zniszczył pani dziecko.
My teraz realizujemy materiał filmowy mający związki. A dlaczego?
To niech pan wyjdzie i realizuje.
A dlaczego? No to dobrze.
Był pan umówiony, proszę się umówić.
Aha.
Proszę ze sobą wziąć także postanowienie o wpisie pana tytułu do rejestru czasowego, dobrze?
Dobra, okej. I co jeszcze?
I wtedy będziemy rozmawiać. I niech pan nie krzyczy, niech pan spokojnie rozmawia, dobrze?
Okej, dobrze, okej, okej.
Okej.